Witam Cię serdecznie. Do tej pory, gdy stworzyliśmy jakąś funkcję, to wywoływaliśmy je ręcznie, czyli po prostu pisaliśmy nazwę funkcji, nawiasy i tam ewentualnie przesyłaliśmy jakieś argumenty. Jednak czy zawsze tak chcemy? Przecież na pewno chcielibyśmy, aby jakaś funkcja została wywołana, czyli ten zbiór instrukcji, tylko wtedy, gdy coś się stanie, czyli zdarzy, i do tego właśnie służą nam zdarzenia, czyli tak zwane eventy z angielskiego. Więc zdarzenia to po prostu coś, co się dzieje na naszej stronie, a my na to możemy zareagować, wskazując, jaka funkcja ma zostać wywołana, podczas gdy na przykład ktoś kliknie jakiś przycisk, zostanie zmieniona zawartość formularza, et cetera. Czyli zdarzenia to po prostu zwykłe czynności wykonywane przez użytkowników na naszej stronie, na które chcemy zareagować, wywołując jakieś instrukcje, czyli na przykład chcemy zweryfikować dane formularza. Jeżeli są niepoprawne, to chcielibyśmy, aby pojawiła się odpowiednia informacja do naszego użytkownika. Czyli to właśnie te zdarzenia tworzą interaktywną witrynę. Tak więc od dziś nasza witryna nabiera dynamiki. Od tej lekcji Twój H T M L stanie się tak zwanym D H T M L-em, czyli Dynamic H T M L, Dynamic Hypertext Markup Language, prawda? On się stanie dynamiczny, ponieważ będziesz mógł dynamicznie reagować na to, co robi użytkownik na Twojej witrynie. Czyli gdy ktoś coś się kliknie, najedzie, prawda, to się coś tam rozwinie i tak dalej. Tych eventów jest mnóstwo. Tutaj macie podzielone je kategorycznie po angielsku, prawda? Jeżeli na pewno coś tam też znajdziecie po polsku, jednak będziemy przez te najważniejsze eventy przechodzić przez kolejne lekcje. Tu macie podaną stronę, możecie tu wejść, poczytać na ten temat. Jednak no, powolutku i tak w tym kursie będziemy poznawać przynajmniej te najważniejsze eventy, które no, najczęściej się z nich korzysta. Także spokojnie. Więc w jaki sposób stworzyć event? W jaki sposób zarejestrować jakieś zdarzenie, prawda? A później obsłużyć go, przechwycić go i następnie wywołać jakąś funkcję. Aby stworzyć event, najpierw zaczniemy od takiego najgorszego sposobu. <laughs> To trzeba napis- stworzyć najpierw jakiś tag, do którego coś, tak jakby no, będziemy chcieli zarejestrować zdarzenie na tym tagu, prawda? Że chcemy, że jak ktoś coś zrobi z tym w miejscu tego tagu, to żeby coś się tam wydarzyło, prawda?
Także tworzymy na przykład diva, napiszemy to jest tekstowy tekst o niczym i teraz chciałbym na przykład, że gdy ktoś najedzie na ten testowy tekst o niczym, to żeby wywołane zostało jakieś tam zdarzenie. Więc piszę on mouse over. Mouse over to jest zdarzenie, które sama nazwa wskazuje, gdy ktoś najedzie myszą, to równa się i tutaj możemy dać cudzysłowia, prawda? Możemy dać właśnie te, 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 te tutaj znaczki i między nimi możemy podać, co ma się stać, gdy ktoś najedzie. Czyli to jest właśnie nazwa zdarzenia. I tutaj chcemy powiedzieć, a słuchaj, wypisz mi na alert treść, powiedzmy test. I teraz rzeczywiście, gdy najechałem na to, nic nie klikam, prawda? To od razu pojawia nam się test. Bez żadnego problemu, prawda? Czyli teraz tak jakby przechwytujemy te zdarzenie i jest obsługiwane przez tą funkcję. Czy możemy tutaj podać jakieś inne funkcje, takie z zewnątrz, które my stworzymy? Jak najbardziej tak. Możemy sobie stworzyć funkcję, wypisz powiedzmy tekst i tutaj przesyłamy tekst, prawda? I wypisujemy go na ekran, czyli po prostu tekst i dopiszmy, aha, no, z tą zmienną, która została przysłana i jakieś tam wykrzykniki sobie dodajmy, prawda? Żeby było no, troszeczkę inne niż ten zwykły alert. Tam moglibyśmy jakieś obliczenia, bla, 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 czy coś tam, wszystko jedno, prawda? To jest na razie tylko teoria. I teraz wywołujemy to w taki sposób, że po prostu piszę nazwę funkcji, którą chcę wywołać, a następnie co chcę tam wysłać. I zauważymy, że rzeczywiście do tego tekstu zostało dopisane jeszcze te wykrzykniki. Proszę zauważyć, to jest ważne, że ja tutaj użyłem podwójnych takich, cudzys-, takich no, znaków, apostrofy, prawda? Tutaj są pojedyncze, a tutaj są tak jakby podwójne. Ta, jeżeli ja bym zrobił tak, no to będziemy mieli w pewnym sensie problem. Nic nam tu nie działa, no bo no, ten, co to interpretuje, prawda, program, to no, nie wie teraz, czy co znaczy ten, ten apostrof, a co znaczy ten. Ma problemy, prawda? Także musisz to pamiętać o tym, że jeżeli stosujesz tutaj podwójny taki, to w tym momencie wewnątrz stosujesz pojedynczy apostrof. A jeżeli chcesz na odwrót, czyli tu skorzystać z podwójnego, to też powstaną nam od razu problemy, prawda? To wtedy tutaj korzystasz z pojedynczego, ok? No tak mniej więcej to tylko wystarczy zapamiętać i wtedy będzie wszystko w porządku. Ja stosuję osobiście to Tak i działa nam dobrze. Jednak tak jak mówiłem na samym początku, to jest najgorsze rozwiązanie. Dlaczego? Wyobraź sobie, że masz w przyszłości czterysta stron, ok? I tych divów masz jakieś tam tyle, prawda? I nagle decydujesz, ty słuchaj, wiesz co, te zdarzenie to już jest bez sensu tutaj, musimy go usunąć. Z kolegą tam sobie dyskutujecie, ale samemu ze sobą. I co? I teraz będziesz usuwał go w, w jednym na przykład pliku H T M L, a później jak wyobraź sobie, że masz ich czterysta, to w każdym będziesz musiał kolejno usuwać. Trochę by to było bez sensu, prawda? Także jeżeli masz jakąś wizytówkową stronę, to jest w porządku rozwiązanie, bo szybko się to robi, prawda? I, ale tak inaczej to z tego nie korzystaj. Poza tym pamiętaj o tym, że warto zawsze oddzielić kod H T M L od JavaScriptu. Tam, gdzie JavaScript, powinien być JavaScript, tam, gdzie H T M L, nie mieszaj właśnie, bo wtedy, gdy rzeczywiście będziesz chciał zrobić zmianę, to będziesz miał problemy. I w jaki sposób to wtedy rozwiązać? To sobie proponuję skopiować, a tą pierwszą wersję tutaj pod komentarz damy, żebyś miał tutaj do, do zachowania na przyszłość, prawda? I teraz on mouse over nie będziemy wywoływać tutaj, tylko po prostu damy jakiś identyfikator temu, nadamy, prawda? Czyli na przykład test temu tagowi i możemy go teraz wybrać, czyli mówimy document get element by I D test, zapiszemy go sobie w tymczasowej zmiennej i teraz test kropka i możemy obsłużyć po prostu tak, jak było on mouse over, czy tam powiedzmy on click, czy ktoś kliknie. Najpierw może, możemy dać teraz na przykład on click, że jeżeli ktoś kliknie, to wywołaj porówna się funkcję, którą tu podamy. Gdy napiszę sobie powiedzmy coś takiego alert, ba, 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 to co się stanie? Kiedy to odświeżymy, zauważymy, że od razu nam to się wywołało, natomiast gdy klikniemy, nic się nie dzieje. Ponieważ wiedzmy o tym, pamiętajmy o tym, że gdy mamy już te nawiasy tutaj, to znaczy wywołaj nam tą funkcję natychmiast. Więc to coś jest wywołane natychmiast i nie przypisaliśmy tutaj niczego sensownego, tylko ewentualnie coś tam wynik z tego, więc tu no, kiepsko. Nie to chcieliśmy uzyskać. My chcemy, żeby została wywołana ta funkcja, podczas gdy ktoś dopiero kliknie na to. I teraz przydają nam się funkcje anonimowe. Tworzymy sobie funkcję anonimową, która wywołuje właśnie nam alert i powiedzmy test. I teraz zauważymy, że po kliknięciu rzeczywiście dopiero nam to się wywołuje. W innym wypadku nie, po odświeżeniu też nie. I dlaczego funkcja anonimowa tu jest przydatna? No bo to w sumie bez sensu by było to nazywać, bo to jest po prostu wypisanie tego, co tutaj jest wewnątrz, czy tam wywołanie jakiejś innej funkcji. I to jest też jedyne rozwiązanie sensowne, takie bez zrobienia problemów z security w JavaScriptie, Możemy teraz też, jak widzicie, wywołać jakąś inną funkcję, na przykład wypisz tekst, prawda? I tam jakieś tu dalej operacje wykonywać. Czyli jeżeli chcemy przesłać jakiś argument do jakiejś funkcji, to musimy to właśnie zrobić w taki sposób, że tworzymy funkcję anonimową, a później wewnątrz wywołujemy jakieś tam funkcje, czy też jedną tam funkcję, prawda? I jakieś tam instrukcje pod tym. Natomiast jeżeli masz funkcję, która by nie miała jakichś tam argumentów, prawda? Yy, czyli chciałbyś wywołać jakiś blok instrukcji jakąś inną tam funkcją, to wtedy, no, stwórzmy sobie na przykład funkcja wypisz coś tam, czyli mielibyśmy takie coś, prawda? To wystarczy napisać nazwę funkcji, to jest wystarczające, ok? I teraz rzeczywiście nam to się wywołało, czyli nazwa funkcji bez nawiasów. No ale jeżeli chcemy przesłać argument, no to niestety teraz, gdy tutaj prześlemy argument, to to zostanie natychmiast tak jakby wywołane, prawda? Bo już są tutaj te nawiasy. Ok? Niestety takie rejestrowanie zdarzeń też ma swoje minusy, jednak na pewno jest dużo lepsze już niż to. I w następnych lekcjach będziemy poznawali sobie na przykład coś takiego jak Add Event Listener, który będzie rozwiązaniem tego, że kto, co by było, gdybym chciał wywołać więcej niż jedną funkcję. No bo teraz gdybym chciał wywołać następną, czyli zrobiłbym coś takiego i tutaj jakąś tam funkcję dał, to to by, to by nadpisało całkowicie to u góry, prawda? Mógłbyś teoretycznie funkcję anonimowej wywołać więcej niż jedną, ale co by było, gdybyś chciał usunąć, na przykład ktoś zaznaczy jakiś checkbox, żeby nie zostało wywołane jakieś zdarzenie, gdy ktoś znowu coś innego się zdarzyło i tak dalej, <laughs> prawda? Trochę już to bardziej skomplikowane są sytuacje, już rzadziej się spotykają, także jeżeli się no, akurat nie potrzebujesz czegoś takiego, że coś się nie dzieje takiego, to możesz teoretycznie skorzystać no, z czegoś takiego, co jest wspierane przynajmniej w każdej przeglądarce, prawda? Jednak o tych Add Event Listenerach będziemy mówili sobie w następnych lekcjach. Tu jednak chciałbym jeszcze podsumować to wszystko. Dowiedziałeś się, że po prostu co? Zdarzenia to jest coś, co się zdarza na twojej stronie internetowej, reagujesz na to, wywołując jakąś tam metodę, w której mogą być jakieś instrukcje, które coś tam będą robić, prawda? W następnych lekcjach będziesz dowiadywał się, no ale przecież, no przecież nie będziemy tylko alertować, prawda? My chcemy na przykład zmienić jakąś wielkość, ukryć coś, chcemy na przykład sprawdzić, jak zweryfikować dane w jakimś tam formularzu, bo ktoś wprowadził niepoprawnie na przykład hasło, źle zostały powtórzone hasła i tak dalej, prawda? Czyli będziemy reagować na takie bardziej fajniejsze rzeczy i przy okazji poznawali sobie konstrukcje takie, które pomagają właśnie w obsługiwaniu tego i będziemy poznawali po prostu kolejne zdarzenia, nie tylko takie proste on click, czy też tam no, ten on mouse over, tylko po prostu troszeczkę trudniejsze, prawda? To by było jednak tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.